Adam Mroziński poruszał się po swoim życiu jak duch po pustym zamku. Jego posiadłość, arcydzieło minimalistycznej architektury z betonu i szkła, była bardziej mauzoleum wspomnień niż domem. Każdy polerowany blat, każda nieskazitelna powierzchnia odbijała obraz człowieka, który stracił wszystko, co miało znaczenie, a w zamian otrzymał wszystko, czego nigdy nie pragnął. Był prezesem zarządu, tytanem finansów, którego imię szeptano z podziwem w salach konferencyjnych na całym świecie. Jednak w ciszy swojej rezydencji był tylko echem mężczyzny, którym kiedyś był. Pieniądze stały się jego pancerzem, a praca jedyną ucieczką przed żalem, który zamroził jego serce 5 lat temu, w dniu, w którym stracił żonę i nienarodzonego syna. Jego dni były uporządkowane z precyzją wojskowej operacji. Pobudka o 5:00, zimny prysznic, czarna kawa, przegląd rynków azjatyckich. Ludzie w jego życiu byli funkcjami, a nie osobami. Kierowca, kucharz, ogrodnik, wszyscy byli wymiennymi częściami w dobrze naoliwionej maszynie jego egzystencji. Traktował ich uprzejmie, ale z dystansem, płacąc znacznie powyżej stawek rynkowych, by zapewnić sobie ich lojalność i, co ważniejsze, ich niewidzialność. Nie chciał żadnych komplikacji, żadnych emocjonalnych uwikłań. Dlatego, kiedy jego długoletnia gospodyni przeszła na emeryturę, poczuł irytację. Proces rekrutacji był uciążliwy. Agencja przysłała mu kilka kandydatek, wszystkie z nienagannymi referencjami. Wybrał Marię Kowalską, ponieważ wydawała się najmniej skomplikowana. Była cicha, niemal przezroczysta, o spuszczonych oczach i ruchach tak dyskretnych, że ledwo zauważał jej obecność. Była dokładnie tym, czego potrzebował, wydajnym, cichym cieniem, który utrzymywał jego sterylne sanktuarium w idealnym porządku. Przez pierwsze tygodnie ledwo ją zauważał. Dom był czysty, jego koszule wyprasowane, a posiłki pojawiały się na czas. To wszystko, co go obchodziło. Czasami jednak, gdy podnosił wzrok z nad laptopa w swoim domowym biurze z widokiem na idealnie przystrzyżony trawnik, dostrzegał w niej coś, co go niepokoiło. Była w niej jakaś kruchość, cień w oczach, który nie pasował do jej spokojnej postawy. Czasami widział, jak jej ręka drży, gdy stawiała przed nim filiżankę kawy. Innym razem zauważył, że odwraca się gwałtownie, gdy dzwonił jej telefon, a jej twarz błędnie. Zbywał te obserwacje jako nieistotne. Każdy miał swoje problemy. On płacił jej za pracę, a nie za historię jej życia. Maria mieszkała w małym, osobnym skrzydle przeznaczonym dla personelu. Adam nigdy tam nie wchodził. Była to jej przestrzeń, a on cenił sobie granice. Czasami, późno w nocy, gdy cisza w domu stawała się zbyt głośna, wydawało mu się, że słyszy stamtąd stłumione dźwięki, jakby cichy szloch, ale zawsze przekonywał samego siebie, że to tylko wiatr lub osiadanie fundamentów ogromnego domu. Nie chciał wiedzieć. Wiedza oznaczała zaangażowanie, a zaangażowanie oznaczało ból. Te lekcje już dawno sobie przyswoił. Pewnej deszczowej wtorkowej nocy wszystko się zmieniło.
Ważne spotkanie w Londynie zostało odwołane w ostatniej chwili z powodu burzy, która uziemiła wszystkie loty. Zamiast siedzieć w sterylnym pokoju hotelowym, Adam kazał kierowcy zawieźć się do domu. Było grubo po północy, kiedy jego samochód bezszelestnie podjechał pod rezydencję. Odprawił kierowcę i wszedł do środka, rozkoszując się ciszą i ciemnością. Nie zapalił świateł, poruszając się po znajomych przestrzeniach z pamięci. Zwykle o tej porze byłby tysiące kilometrów stąd. Ta nieoczekiwana zmiana w rutynie sprawiła, że poczuł się jak intruz we własnym domu. Kierował się do kuchni, żeby nalać sobie szklankę wody, kiedy usłyszał cichy dźwięk z korytarza prowadzącego do skrzydła personelu. To nie był wiatr. To był szelest materiału i stłumiony, pojedynczy szloch, tak cichy, że niemal go przegapił. Zmarszczył brwi, zirytowany. Czyżby nie mógł mieć nawet nocy bez jakiegoś zakłócenia? Ruszył w stronę dźwięku, jego kroki stłumione przez drogi dywan. W słabym świetle księżyca wpadającym przez wysokie okno zobaczył Marię. Stała do niego tyłem, a jej sylwetka drżała. Nie była sama. W ramionach trzymała dwoje małych dzieci, bliźnięta, które spały niespokojnie, wtulone w jej szyję. Jedno z nich poruszyło się we śnie i cicho zamruczało. Adam zamarł, a szklanka, którą trzymał, prawie wypadła mu z dłoni. Dzieci. W jego domu były dzieci. Poczuł falę zimnej furii. Został oszukany. Zatrudnił służącą, a nie matkę z rodziną. To było naruszenie zasad, wtargnięcie do jego starannie kontrolowanego świata. Otworzył usta, żeby wydać z siebie lodowate polecenie, żeby się spakowała i wyszła, ale wtedy Maria odwróciła się powoli, jakby wyczuła jego obecność. W świetle księżyca jej twarz była maską wyczerpania i strachu. Na jej policzku widniało świeże, fioletowe sińce, którego wcześniej nie zauważył. Oczy miała szeroko otwarte z przerażenia, gdy go zobaczyła. Przycisnęła dzieci mocniej do siebie, jakby chciała je osłonić przed jego gniewem. Dzieci, chłopiec i dziewczynka, miały może 4 lub 5 lat. Ich twarze były blade i chude, a pod ich zamkniętymi powiekami widniały ciemne kręgi. Nawet we śnie wyglądali na wyczerpanych. Gniew Adama nagle wyparował, zastąpiony przez coś innego, czego nie potrafił nazwać. Konsternację. Może nawet ciekawość. Patrzył na siniak na jej twarzy, na przerażenie w jej oczach i na sposób, w jaki jej ciało tworzyło tarczę dla tych małych istot. Co to ma znaczyć? Jego głos był cichszy i bardziej opanowany, niż się spodziewał. Zabrzmiał szorstko w nocnej ciszy. Maria wzdrygnęła się. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie spłynęły. Panie Mroziński. Ja? Przepraszam. Nie miałam wyboru. Proszę, niech pan nas nie wyrzuca. Nie tej nocy.
Jej prośba zawisła w powietrzu. Coś w jej desperacji powstrzymało go przed wypowiedzeniem okrutnych słów, które cisnęły mu się na usta. Spojrzał ponownie na dzieci. Dziewczynka poruszyła się i otworzyła oczy. Były duże i ciemne, pełne sennego zmieszania, które szybko zmieniło się w strach, gdy zobaczyła jego wysoką, ciemną postać. Schowała twarz w ramieniu matki. Adam poczuł ukłucie w miejscu, gdzie kiedyś było jego serce. To było nieznajome, niewygodne uczucie. Przez lata budował mury, by chronić się przed takimi emocjami. A teraz ta kobieta i jej dwoje cichych dzieci stały w jego korytarzu, tworząc pęknięcie w jego fortecy. Westchnął ciężko, przecierając twarz dłonią. Do pokoju gościnnego na końcu korytarza. Porozmawiamy rano. Nie czekał na jej odpowiedź. Odwrócił się i odszedł, pozostawiając ją w srebrzystym świetle księżyca. Kiedy wszedł do swojego gabinetu i nalał sobie szklankę whisky, jego ręce lekko drżały. Nie wiedział dlaczego. Wiedział tylko, że tej nocy cisza w jego domu została bezpowrotnie przerwana. Następnego ranka Adam obudził się z uczuciem niepokoju. Rutyna została złamana. Zszedł na dół, spodziewając się konfrontacji, ale dom był cichy. W jadalni czekało na niego śniadanie i świeża kawa, jak każdego dnia. Marii nigdzie nie było widać. Zirytowany, ale i zaintrygowany, poszedł w stronę pokoju gościnnego. Drzwi były lekko uchylone. Zajrzał do środka. Maria spała na fotelu przy łóżku, wyczerpana. Na ogromnym łóżku, przytulone do siebie pod grubą kołdrą, spały bliźnięta. W świetle dnia widział je wyraźniej. Były tak do siebie podobne, z tymi samymi ciemnymi włosami i drobnymi rysami. Wyglądały na kruchych, jak porcelanowe lalki. Na stoliku nocnym leżał pluszowy królik z jednym uchem, mocno wysłużony. Ten mały, żałosny szczegół poruszył go bardziej, niż chciałby przyznać. Cofnął się cicho i zamknął drzwi. Postanowił poczekać. Kiedy w końcu pojawiła się w jego gabinecie, wyglądała na jeszcze bardziej przerażoną niż w nocy. Stała przed jego biurkiem ze spuszczoną głową, gotowa na wyrok. Proszę usiąść, powiedział, wskazując na krzesło. To był rozkaz, nie prośba. Usiadła na krawędzi, nerwowo skubiąc brzeg swojej prostej sukienki. Proszę mi wyjaśnić, kontynuował, jego głos był chłodny i rzeczowy. Zasady były jasne. Żadnych gości. Żadnej rodziny. Wiem, panie. I tak bardzo przepraszam, jej głos był ledwo słyszalnym szeptem. Nazywają się Leo i Lena. Musiałam ich stąd zabrać. Nie miałam dokąd pójść.
Zabrać skąd? Naciskał Adam. Zawahała się, a jej oczy rzuciły szybkie spojrzenie w stronę drzwi, jakby bała się, że ktoś może ich podsłuchiwać. Od ich ojca. Mojego byłego męża. Uciekłam od niego. Myślałam, że tu będziemy bezpieczni. Adam zmarszczył brwi. Policja. Policja nic nie może zrobić, przerwała mu, a w jej głosie pojawiła się nuta histerii. On jest czarujący. Wszyscy mu wierzą. Mówi, że to ja jestem niestabilna. Ale on. On nas krzywdzi. Kiedy nie dostaje tego, czego chce, jej ręka podświadomie powędrowała do siniaka na policzku. Adam milczał przez dłuższą chwilę. To była dokładnie taka komplikacja, jakiej unikał. To był bałagan, ludzki dramat, który nie miał nic wspólnego z jego uporządkowanym światem. Logika podpowiadała mu, żeby ją zwolnić, dać jej hojną odprawę, usunąć problem ze swojego życia. Ale obraz tych dwojga małych dzieci śpiących w jego łóżku gościnnym i rozpacz w oczach tej kobiety powstrzymywały go. Znajdę ci mieszkanie, powiedział w końcu. To było rozwiązanie finansowe. Czyste? Zapłacę za pierwszy rok z góry. To powinno dać ci czas na uporządkowanie spraw. Spodziewał się wdzięczności, ulgi. Zamiast tego zobaczył w jej oczach jeszcze większy strach. On nas znajdzie. Zawsze nas znajduje. Pieniądze go nie powstrzymają. On chce pieniędzy, ale chce też nas kontrolować. Tu, w tym domu, za tymi murami. To jedyne miejsce, gdzie czułam się bezpiecznie. Adam poczuł rosnącą frustrację. Ta sytuacja wymykała mu się spod kontroli. Nie chciał być niczyim wybawcą. To jest mój dom, a nie schronisko. Wiem, szepnęła, a łzy w końcu popłynęły po jej policzkach. Proszę, tylko kilka dni. Dopóki nie wymyślę, co robić. Będą cicho. Nawet pan nie zauważy, że tu są. Przez następne dni Adam próbował ignorować ich obecność. Pracował dłużej, zamykał się w swoim gabinecie. Ale dom się zmienił. Czasami słyszał stłumiony chichot dochodzący z ogrodu. Innym razem, przechodząc obok pokoju gościnnego, słyszał, jak Maria czyta im bajkę cichym, uspokajającym głosem. Pewnego popołudnia znalazł na progu swojego gabinetu rysunek. Przedstawiał duży, szary dom, a obok niego trzy małe postacie trzymające się za ręce pod uśmiechniętym słońcem. Pod rysunkiem niezdarnymi literami napisano Lena.
Patrzył na ten prosty, dziecięcy obrazek dłużej, niż powinien. Zaczął ich obserwować z daleka. Widział, jak Leo, chłopiec, był zawsze czujny, wpatrując się w bramę, jakby spodziewał się nadejścia potwora. Lena była cichsza, bardziej zamknięta w sobie. Często siedziała sama, rysując w swoim zeszycie. Nie zachowywali się jak normalne, beztroskie dzieci. Byli jak małe, spłoszone zwierzątka, bojące się każdego głośniejszego dźwięku. Pewnego wieczoru Adam wracał z późnego spotkania. Kiedy wszedł do domu, usłyszał podniesiony, gniewny głos dochodzący z kuchni. To była Maria, rozmawiająca przez telefon. Zostaw nas w spokoju, Robercie. Nie mam nic więcej do dania. Mówiła stłumionym, ale wściekłym szeptem. Po chwili ciszy jej głos się załamał. Nie, proszę. Nie rób im krzywdy. Błagam. Adam stał w cieniu, słuchając. Czuł, jak narasta w nim zimna złość. Ten człowiek, Robert, dręczył ją nawet przez telefon. Kiedy skończyła rozmowę, zobaczył, jak opiera się o blat, drżąc na całym ciele. W tym momencie podjął decyzję. To przestało być tylko jej problemem. Następnego dnia wezwał szefa swojej ochrony, byłego oficera wywiadu, i zlecił mu dyskretne sprawdzenie Roberta Kowalskiego. Wyniki, które otrzymał 2 dni później, były gorsze, niż się spodziewał. Robert miał długą historię drobnych przestępstw, długów hazardowych i oskarżeń o przemoc domową, które zawsze były oddalane z braku dowodów. Był manipulatorem i tyranem, który żerował na słabszych. Tego samego wieczoru Adam poprosił Marię do swojego gabinetu. Położył przed nią teczkę z raportem. Gdy czytała, jej twarz stawała się coraz błędsza. Wiem, co on robi, powiedział cicho Adam. I nie pozwolę, żeby to trwało dalej. Po raz pierwszy Maria spojrzała mu prosto w oczy. Zobaczył w nich nie tylko strach, ale i cień nadziei. Co pan zamierza zrobić? Zapewnię wam bezpieczeństwo, odparł. Zatrudnię najlepszych prawników. Zniszczymy go. To był punkt zwrotny. Adam po raz pierwszy od lat poczuł coś na kształt celu. To nie była już kwestia pieniędzy czy wygody. To była kwestia sprawiedliwości. Zaczął spędzać więcej czasu z dziećmi. Na początku były nieufne, ale jego spokojna, cicha obecność powoli je oswajała. Kupił im nowe zabawki, książki, a nawet mały domek do zabawy w ogrodzie. Robił to pod pretekstem, że dzieci potrzebują stymulacji, ale prawda była taka, że widok ich ostrożnych uśmiechów zaczął kruszyć lód wokół jego serca. Pewnego popołudnia siedział na tarasie, próbując pracować, gdy Lena podeszła do niego i położyła mu na kolanach swojego pluszowego królika. Pan królik jest smutny.
Potrzebuję przyjaciela, powiedziała cichutko. Adam spojrzał na zabawkę, a potem na jej poważną twarzyczkę. Wziął królika do ręki. Rozumiem. Czasami wszyscy potrzebujemy przyjaciela. Wtedy stało się coś niezwykłego. Lena uśmiechnęła się, prawdziwym, szerokim uśmiechem, który rozświetlił jej twarz. Wdrapała mu się na kolana, przytuliła się do jego boku i zaczęła opowiadać mu o przygodach pana królika. Adam siedział nieruchomo, z małą dziewczynką w ramionach, czując ciepło, którego nie czuł od lat. Jego laptop leżał zapomniany. W tej chwili rynki finansowe i milionowe transakcje wydawały się absurdalnie nieistotne. Spokój nie trwał jednak długo. Pewnej soboty Robert pojawił się przy bramie posiadłości. Był pijany i agresywny. Ochrona go nie wpuściła, ale on krzyczał, wyzywając Marię i domagając się pieniędzy. Wiem, że tam jesteś, ty niewdzięczna suką. Chowasz się za pieniędzmi swojego bogatego faceta. To są moje dzieci. Chcę je zobaczyć. Adam, Maria i dzieci byli w ogrodzie. Na dźwięk jego głosu bliźnięta zamarły z przerażenia. Leo zaczął płakać, a Lena schowała się za Marię, drżąc. Adam zobaczył w ich oczach czysty terror i coś w nim pękło. Cały jego chłód, cały dystans, który budował przez lata, rozpadł się w pył. Podszedł do interkomu przy bramie. Na monitorze widział spoconą, wykrzywioną nienawiścią twarz Roberta. Słuchaj mnie uważnie, powiedział Adam, a jego głos był spokojny, ale niósł w sobie stalową groźbę. Nigdy więcej nie zbliżysz się do tego domu ani do tej rodziny. Moi prawnicy skontaktują się z tobą. Jeśli jeszcze raz ich przestraszysz, osobiście dopilnuję, żebyś resztę życia spędził, żałując tego dnia. Robert przez chwilę był zaskoczony, ale potem wybuchnął śmiechem. Odezwał się wielki pan. Myślisz, że możesz mnie kupić? Zobaczymy się w sądzie. Odbiorę jej te dzieciaki, zobaczysz. Groźba zawisła w powietrzu. Adam wiedział, że to nie były puste słowa. Robert był na tyle zdesperowany i podły, by posunąć się do wszystkiego. Adam odwrócił się i zobaczył Marię, która tuliła płaczące dzieci. W jej oczach była bezbrzeżna rozpacz. W tym momencie Adam podjął ostateczną decyzję. To była jego walka. To była jego rodzina do ochrony. Bitwa przeniosła się do sterylnej, bezdusznej sali sądowej. Robert, zgodnie ze swoją groźbą, złożył pozew o pełną opiekę nad dziećmi. Jego prawnik przedstawiał Marię jako niestabilną emocjonalnie, zdesperowaną kobietę, która porwała dzieci, ukryła je w domu swojego bogatego pracodawcy, sugerując niemoralny związek. Przedstawiał Roberta jako skrzywdzonego ojca, który pragnie tylko dobra swoich dzieci. To była farsa, ale niebezpieczna farsa. Adam siedział obok Marii, obserwując ten teatr okrucieństwa. Widział, jak z każdym kłamstwem Maria kurczyła się w sobie.
Kiedy nadeszła jego kolej, by złożyć zeznania, podszedł do barierki pewnym krokiem. Cała sala wpatrywała się w niego, miliardera, którego prywatne życie nagle stało się publicznym spektaklem. Prawnik Roberta zaczął od napastliwych pytań dotyczących jego relacji z Marią. Adam odpowiadał spokojnie i precyzyjnie, obalając każdą insynuację. Ale wiedział, że to nie wystarczy. Musiał zrobić coś więcej. Musiał zburzyć ostatni mur, który go otaczał. Spojrzał na sędzinę, starszą kobietę o mądrych, zmęczonych oczach. Wysoki sądzie, zaczął, a jego głos wypełnił salę. Prawnik pana Kowalskiego ma rację co do jednego. Moje życie zmieniło się, odkąd poznałem Marię i jej dzieci. Ale nie w sposób, który on sugeruje. Zrobił pauzę, zbierając myśli. Przez 5 lat byłem emocjonalnie martwy. Mój dom był pusty, a moje życie pozbawione sensu. Byłem otoczony bogactwem, ale byłem najbiedniejszym człowiekiem na świecie. Wierzyłem, że pieniądze mogą rozwiązać każdy problem, ale to kłamstwo, które opowiadają sobie samotni ludzie. Jego wzrok powędrował do Marii, która patrzyła na niego ze łzami w oczach. A potem w moim domu pojawiła się ta kobieta i jej dwoje wspaniałych dzieci. I przypomnieli mi, co to znaczy czuć. Widziałem strach w oczach Leo i Leni, strach, którego żadne dziecko nie powinno nigdy doświadczyć. Widziałem siłę i miłość matki, która dla swoich dzieci poświęciłaby wszystko. I po raz pierwszy od bardzo dawna poczułem, że mam cel. Odwrócił się w stronę Roberta, który patrzył na niego z nienawiścią. Ten człowiek nie jest ojcem. Jest oprawcą. Nie interesują go dzieci, interesuje go tylko kontrola i pieniądze. Dowody przedstawione przez moich prawników jasno to pokazują. Ale chcę, żeby Wysoki Sąd wiedział coś jeszcze, kontynuował, a jego głos lekko się załamał. Złożyłem formalne dokumenty, by legalnie adoptować Leo i Lenę. Chcę dać im moje nazwisko, moją ochronę i całą miłość, jaką mam w sobie. Razem z Malią chcemy stworzyć dla nich dom, w którym będą bezpieczni, szczęśliwi i kochani. Dom, w którym słowo ojciec będzie oznaczało bezpieczeństwo i ciepło, a nie strach i ból. Na sali zapanowała cisza. Słowa Adama były potężniejsze niż jakikolwiek dowód rzeczowy. Były wyznaniem, publicznym zrzuceniem zbroi i obnażeniem serca. Później wezwano Marię. Wzmocniona słowami Adama, opowiedziała swoją historię. Mówiła o latach strachu, o ukrywanych siniakach, o groźbach szeptanych w nocy. Mówiła o ucieczce i o tym, jak w domu Adama po raz pierwszy od dawna poczuła się bezpiecznie. Na koniec sędzina poprosiła o rozmowę z dziećmi w swoim gabinecie, w obecności psychologa. Kiedy wrócili, jej twarz nie wyrażała żadnych emocji. Ogłoszenie wyroku było formalnością.
Sąd przyznaje pani Marii Kowalskiej pełną i wyłączną opiekę nad małoletnimi Leonem i Leną Kowalskimi, ogłosiła sędzina. Jednocześnie sąd wydaje stały zakaz zbliżania się pana Roberta Kowalskiego do matki i dzieci. Sprawa pana Kowalskiego zostanie przekazana do prokuratury w związku z podejrzeniem o znęcanie się i próbę wyłudzenia. Młotek uderzył, a dźwięk ten oznaczał koniec koszmaru. Maria wybuchnęła cichym płaczem ulgi, a Adam objął ją ramieniem. Robert został wyprowadzony z sali, rzucając za siebie przekleństwa. Ale jego słowa nie miały już żadnej mocy. Przed budynkiem sądu czekali reporterzy, ale ochrona Adama stworzyła dla nich korytarz. Kiedy znaleźli się w samochodzie, zapanowała cisza. Leo i Lena, którzy czekali z zaufaną opiekunką, rzucili się matce na szyję. Potem, ku zaskoczeniu wszystkich, Lena podeszła do Adama, wspięła się na siedzenie obok niego i mocno go przytuliła. Kocham cię, tato, szepnęła. To proste słowo uderzyło w Adama z siłą, której się nie spodziewał. Poczuł, jak łzy napływają mu do oczu, pierwsze od 5 lat. Objął małą dziewczynkę i przytulił ją mocno, chowając twarz w jej włosach. W tym momencie, w ciszy luksusowego samochodu, narodziła się nowa rodzina. Nie z krwi, ale z wyboru, ze wspólnej walki i z miłości, która wyrosła na zgliszczach bólu. Minęły 2 lata. Posiadłość Adama Mrozińskiego nie była już cichym, sterylnym mauzoleum. Była domem, tętniącym życiem i śmiechem. W ogrodzie, gdzie kiedyś rosły tylko idealnie przycięte krzewy, teraz stała huśtawka i zjeżdżalnia. Na idealnym trawniku leżały porozrzucane zabawki. W salonie, gdzie kiedyś stały tylko designerskie meble, teraz znajdował się kolorowy dywan, na którym Adam, ubrany w zwykły sweter, a nie w garnitur, budował z Leo skomplikowaną fortecę z klocków. Leo, niegdyś cichy i przestraszony, teraz był energicznym, gadatliwym siedmiolatkiem, który z zapałem tłumaczył Adamowi zasady aerodynamiki ich konstrukcji. Z kuchni dobiegał zapach pieczonego ciasta i śpiew Marii. Nie była już cichym cieniem. Była partnerką Adama, współtwórczynią tego ciepłego, radosnego domu. Jej twarz była rozpromieniona, a w jej oczach nie było już śladu strachu. Lena siedziała przy wielkim fortepianie, który od lat stał niemy w kącie salonu. Teraz jego klawisze ożywały pod jej palcami, gdy grała prostą melodię, której nauczył ją Adam. Odkrył w niej talent muzyczny i z cierpliwością, której sam po sobie się nie spodziewał, uczył ją grać. Wieczorem zebrali się wszyscy przy dużym, drewnianym stole w jadalni. To już nie było miejsce samotnych posiłków Adama, ale serce domu. Dzielili się jedzeniem, opowieściami o minionym dniu, śmiali się. Po kolacji przeniesieli się do salonu, gdzie Maria czytała im na głos, a dzieci przytulały się do Adama na wielkiej kanapie. Kiedy dzieci już spały, Adam i Maria stali na tarasie, patrząc na rozgwieżdżone niebo. Maria oparła głowę na jego ramieniu. Pamiętasz tę noc, kiedy mnie znalazłeś w korytarzu?
Zapytała cicho. Pamiętam, że znalazłem wtedy coś, o czym nie wiedziałem, że zgubiłem, odpowiedział Adam, przytulając ją mocniej. Patrzył na światła swojego domu, na ciepłe, żółte kwadraty okien, które obiecywały bezpieczeństwo i miłość. Zrozumiał, że przez lata gromadził fortunę, budował imperium, ale był bankrutem w jedynej walucie, która miała znaczenie. Te dzieci i ta kobieta nauczyli go, że prawdziwe bogactwo nie polega na posiadaniu, ale na przynależności. Odkupił swoją przeszłość, budując przyszłość. Cisza, której kiedyś tak pożądał, była jego więzieniem. Teraz hałas dziecięcego śmiechu, dźwięk fortepianu i cichy szept wieczornych rozmów był najpiękniejszą muzyką, jaką kiedykolwiek słyszał. Był wreszcie w domu.